Hej, zapraszam Cię na spotkanie w ruchu w bezwysiłkowości. Dosłownie nic nie rób. Poddaj się naturalnemu oddechowi. Poczuj, czy jednak zarządzasz oddechem i czy możesz porzucić tą kontrolę. Nie kontroluj, nie zarządzaj, poczuj ciszę w sobie. Poczuj się jak kwiat, który zamyka się przed deszczem i otwiera się ku słońcu. W totalnej bezwysiłkowości, swobodzie, nieskrępowaniu i relaksie. Jeśli chcesz, użyj dotyku swoich dłoni i poczuj swój odcinek lędźwiowy, kierując tam swoją uwagę, pełną obecność. Niech ta uważność obejmie cały Twój kręgosłup, aż po szyję i głowę.
Ambition to be
Uginając lekko kolana, podwiń odcinek lędźwiowy, wciąż pamiętając o bezwysiłkowości, pełnej obecności i uważności.
to the moment. Nature,
Badaj, czy Twój oddech dalej wydarza się sam spontanicznie, czy jest na niego przestrzeń i swoboda, czy jednak pojawiło się lekkie napięcie, które z samą obserwacją mogę puścić.
we can there is there's always is always changing. We are free from what prevents us to realize our destination.
Połącz ten lekki i swobodny ruch z rytmem muzyki, tak jak kwiat, który się budzi i zasypia, jak wdech i wydech. Otwórz swoją klatkę piersiową w uważności i obecności. Pozwól też na wydech i na odpoczynek. Niech ta praktyka nie będzie oczekiwaniem. Niech to żywe badanie samo w sobie będzie już owocem rozluźnienia. Nie musisz nic dodawać, nic ulepszać. Ten ruch, taki jaki jest na ten moment, jest idealny. Trwając w ruchu i wibracjach kręgosłupa, zbadaj, czy możesz zrelaksować w pełni swoje ręce, dłonie, uda, kolana, łydki czy stopy. Potem brzuch, klatkę piersiową, szyję i twarz, oczy, usta, czoło.
Our essential form of gnosis. It's a simple form of freedom. Smooth as inhalation, and the exhale is releasing all the tension I've been feeling on the surface and beneath me.
Niech ta bezwysiłkowość towarzyszy Ci w każdym milimetrze Twojego ruchu, każdym milimetrze Twojego ciała.
I'm connecting to my spirit, and I'm here now right before you.
Całuję, cześć!